Witam Państwa bardzo serdecznie. No na pewno czuję się wyróżniony e, i dumny z tego, że udało mi się wesprzeć e, tak szczytny cel. I jak widzę, że tyle osób zamierza przejść, przebiec pięć kilometrów i jednoczy ich jedna idea, pomaganie sobie i innym, to jestem przeszczęśliwy, że jesteśmy w stanie zjednoczyć się w szczytnym celu. Tym bardziej jak widzę, ile, no ile, jakie zamieszanie dzieje się na świecie, a my tutaj reprezentujemy po, pozytywną energię i jak dwa lata temu rozpoczynaliśmy współpracę, nie przypuszczałem, że aż tak ten projekt się rozwinie, bo przeważnie współpraca z fundacjami kończy się na etapie namalowania muralu, a tutaj jakby ta nasza energia uzupełnia się i rzeczywiście jest i logo biegu trzeciego, logo biegu czwartego, te grafiki, jest logo, logo akcji, dla, kampanii dla dzieci, emocja i to wszystko jest, jest jedną całością po to, żeby pokazać, że nie należy wstydzić się depresji, że należy dbać o zdrowie psychiczne. No i tak jak mówię, jestem szczęśliwy, że mogę wspierać i to nie jest nasze ostatnie słowo, bo może w przyszłym roku też coś nowego na ścianę.
O, jeszcze nie zdradzaj.
Tak, tak, na Warszawy powstanie, także mam nadzieję, że na piątym biegu spotkamy się za rok.